Ta bezbronna kruszyna w środku dzikiej dżungli może w każdej chwili paść ofiarą jednego z najgroźniejszych drapieżców. Ale nie, ta dziecina to George prosto z drzewa.
Boli. Za moich czasów nie rzucało się w starszych kamieniami.
Psztryk! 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 Au! Psztryk!
A! Lepiej celowałeś, jak byłeś siusiu majtkiem. <laughs> A?
Ja! Ha! Jeju! Wśród setek otoczaków, jakie znajdują się w dżungli, znalazłem właśnie ciebie. <laughs> Słucham? Chciałeś do łuzieczka? <laughs> Psztryk, psztryk, psztryk.
Jak nic, masz język przyklejony do podniebienia. Nie powinieneś się zajadać masłem orzechowym z pajęczynami. Spokojnie, to nie boli. Prawdziwi mężczyźni nie płaczą. Jeden, dwa, trzy...
Psztryk!
A, przepraszam, Tuki. George!
Psztryk! Co, chłopaki? Stylowy krawat, Tuki! Psztryk!
George, przestań pstrykać!
Psztrykać? Psztryk!
Tak, właśnie!
Uuu, ale z niego nerwus, co, Tuki? Psztryk! Psztryczku!
Jak pech, to pech.
Dosyć mnie sponiewierano. Od dzisiaj moje życie się zmieni.
Psztryczku! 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 Gdzie jesteś?
George! Mamy dla ciebie rzeczy, które zastąpią ci pstryczka, zanim go nie odnajdziesz. E, mamy piłeczkę do golfa, liść bananowca, zgniecione sreberko i ślimaka. Sam się do nas zgłosił. Co wybierasz?
Eee, no dobra, wybieram sreberko.
Tęsknię za pstryczkiem.
Piłeczka pasuje. George, ktoś potrzebuje pomocy!
Nic nie poradzę. Bez pstryczka jestem bezsilny. Ta roślina zjada ludzi, a nie ryjówki. Wszystko w porządku, idę do domu?
Ta roślinka jest bardzo głodna! Szybko! Wpakuj piłeczkę do golfa do pępka i strzel! Psztryknij! Zrób coś!
Ach, nie, nic z tego! Bez pstryczka sobie nie poradzę!
Rzuć resztą piłeczką!
Nie!
Wielkie dzięki!
Ech, świat bez niego jest taki szary.
Spróbuj opisać psztryczka.
Hmm. Okrągły? A szary? A, o, o, okrągły już było?
Czy wygląda tak?
Dokładnie!
Dlaczego chodzisz na palcach, George?
A, jestem ostrożny, bo się boję, boję się bez pstryczka, tu jest niebezpiecznie.
Zachowujesz się jak zgniły banan.
A pff, ja się nie zmieniłem. A, zdejmij go ze mnie, zdejmij go ze mnie! Ratunku! Mój ci on, wracaj! Wracaj, pstryczku! O, pstryczku, wracaj! Pstryczku! Pstryczku, gdzie jesteś? Gdzie pstryczek?
Tutaj jestem, George! Tu jest o wiele wygodniej niż u ciebie. Do widzenia! Żegnaj!
Sztryk, sztryk, sztryk!
Nie! Jesteś mój! Nie, mój! Mój! Mój, mój, mój! Muszę odnaleźć pstryczka.
George, przykro mi, że zgubiłeś gdzieś pstryczka. Postanowiłem, że dam ci coś, co jest dla mnie wyjątkowe. Chusteczkę, która przynosi szczęście. Mam ją od kiedy byłem małą małpką, a teraz...
Dziękuję. Czuję, że mi się lepiej robi.
Wiesz, zmieniłem zdanie. Oddaj mi ją natychmiast!
Przed chwilą mi ją...
Oddawaj! Jutro rano razem poszukamy pstryczka.
Pstryczku! Pstryczku! Mam dla ciebie kosz owoców!
To nie pstryczek?
Ha! Taki gruby nie jest.
Aaaa! Ratuj się, kto może!
Co jest?
To potworne!
Potworne?
Koszmar!
Koszmar?
To straszne!
Straszne!
George, trzeba sprawdzić, co się dzieje.
A, nie mogę! Zbieram liście! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć!
George, zwierzęta cię potrzebują.
Pójdę, ale za tobą!
I komu teraz jest do śmiechu? <laughs> O?
Pstryczek! Oddaj mi pstryczka!
On się nazywa Szarak i należy do mnie!
O, pff, Szarak! Co to w ogóle za imię Szarak?
Ty chcesz dostać po łapach? To się zbliż, mięczaku! Tylko uważaj, my z Szarakiem jesteśmy twardzielami!
Ała!
George, pozwolisz tej myszce zabrać pstryczka?
Chyba... chyba tak.
Um. Biedny pstryczek. Wpycha się go do małego pępuszka i nie usłyszysz już pstryk, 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 pstryk.
Oddaj mi pstryczka!
Uuu, boję się!
Nie! Au!
<laughs>
Nie!
A, strach cię ogarnął? A mnie nie, bo ja mam szaraka!
Nie! Nie!
Ej!
Nie! Nie! O, o!
Ratuj!
Uratuję cię! Nie!
Ej, pomóż!
Uratować ją? Czy jego?
Ratuj!
Uratować ją? Czy pstryczka?
Ratuj!
Nie! Pstryczku! Pstryczku! Żegnaj, pstryczku!
George?
Co, masz jakąś złotą myśl?
Nie, a, a, a właściwie to tak. Po tym, co się stało, już wiesz, że nie musisz polegać na niczym ani na nikim, by umieć odnaleźć w sobie odwagę.
Tak.
Jestem z ciebie dumny, George.
Dobranoc, przyjacielu.
George, oddawaj moją chusteczkę!